Siemaneczko, zbieramy się z wujkiem Szymonem i robimy dzidę na Szczawnicę rowerem. Także pojedziemy, zobaczymy, co tam się dzieje. Nagramy jakąś traskę. Gdzie my to jedziemy?
Szczawnica.
Szczawnica. Jedziemy na Szczawnicę. Mamy w baku tyle, że akurat tam będziemy musieli dotankować. <laughs> Bo inaczej nie da rady. Wrócić, bo braknie nam benzyny.
Benzyny załadujemy w Szczawnicy.
Tak, ale jedziemy z Czorsztyna. A jest 10 chyba kilometrów, nie, więcej.
Nie, nie, to będzie z 18.
Z 18 w jedną mańkę.
18, 18.
Gdzieś tu coś koło tego. Także ciśniemy. Później coś nagramy tam gdzieś na trasie. Zobaczymy, jak tam będzie, nie? Ciśniemy z wujkiem. Wujek z tyłu, ja z przodu. 30 na blacie.
No i tu wujeczek.
No jest pięknie, zajebiście. Kurwa.
Szczawnica już niedaleko. Jeszcze troszkę i będziemy na kładce między Słowacją a Polską.
Tak jest. Przy samej granicy. Tam jest ten na samym wierzchołku, to jest ten balkon, na którym stałem.
Tak, tak.
No. I tu jest ten przejście, tu jest Słowacja.
No tu jest ten, tam jest ten, no.
No, czerwony klasztor jest tu. Przejedziemy później na drugą stronę, pojedziemy sobie koło tego czerwonego tu.
Tam jest klasztor, tam.
Tu jest przejście, no. A tutaj stawałem autem.
Tu, a tam, no, a my tu przerwaliśmy, przeszliśmy i tam przeszliśmy, no dobra, no.
No. To sobie przejedziemy, Szymon, tam sobie z powrotem przejedziemy, albo teraz możemy sobie wjechać.
My tu stawaliśmy. No.
Do czerwonego klasztoru, zobaczymy ten czerwony klasztor.
Teraz sobie tam dalej, w dół.
No.
No to tam będziemy przejeżdżać, bo tam droga się włącza dopiero w lesie.
To tam sobie możemy podjechać. No. No i tam sobie możemy, kurwa, wjechać, zobaczyć to.
No tak, tak, tak jedziemy.
No.
Jedziemy.
Także jedziemy dalej. Jesteśmy już po polsko-słowackiej, można powiedzieć, stronie. Także tu jest Polska z tej strony. No teraz do Słowacji wjeżdżamy.
Po tamtej stronie Słowacji trzeba jechać.
Możemy jechać z tamtej. Dobra, wjeżdżamy do Słowacji. Siwego zadzwonimy, dobra hola.
Zadzwoń.
On się będzie jarał, kurwa.
Czekaj, zadzwonię do Gracka, powiem, kurwa, przyjeżdżasz tu czy nie, kurwa, z tą swoją lolitą.
<laughs> No tak, tak. Jedziemy sobie po słowackiej stronie. Tak. Możemy podjechać, zobaczyć teraz. Po drodze. Podjeżdżamy na czerwony klasztor. Zobaczymy, jak to wygląda z bliska. Tu jest ten park.
No, jesteśmy w tym czerwonym klasztorze. Jak to wygląda tutaj? Muzeum. Muzeum, kasa. A, tam w środku widzisz, jest taki przejazd.
Tu nie pijemy, nie jedziemy, nie?
Nie, idziemy dalej. Tam by musiał wejść, wiesz, pozwiedzać, ale to nie ma czasu na to. No.
Muzeum Kasa, to no jest chyba.
Jest chyba otwarte. No. No nic, jedziemy zobaczyć dalej. Jedziemy zobaczyć dalej. Z Szymonem. Wyjeżdżamy z czerwonego. I pomalutku jedziemy sobie elegancko. O, tam jak ładna jakaś traska była.
Dawaj, jedziemy tędy, przez most.
No. No jedziemy tędy. Jakubska Cesta. Jakubska Cesta. No powiem wam, trasa przednia. Bardzo ładnie. Fajnie. Tu taka bardzo ładna polana. Z widokiem na trzy korony, ale pięknie.
No tu masz zobacz.
Ale kapitalnie, stary. Nie no, tutaj to trzeba fotę walić.
Tu, jedźmy tam pod te drzewo.
No, ty. Nie no, kapitalnie, dawaj Szymon.
Zdjęcie.
To razem sobie musimy zrobić, rowery postawimy.
Tutaj może postaw na tą rybę. Ej, postaw na tą rybę.
Musimy sobie zrobić kapitalną fotę. Ja pierdzielę, ale widoki.
Nie no, to widok.
Kurde.
Ja tu byłem już.
Szok.
My w tamtym roku byliśmy z Agnieszką.
No myśmy tu byli, ale żeśmy tutaj nie doszli. Bo wtedy deszcz padał i żeśmy kurde nie dali rady, nie?
A my tu byliśmy? To jest piękne, zajebiście to wygląda.
Zrobimy zdjęcie zaraz, czekaj. Nie no, to musimy z nimi przyjechać, bo one mają oczywiście to zobaczyć.
No, my byliśmy tutaj.
Tylko że wiesz co, nie wiem, czy auto nie pobiegli.
No, autem możesz postawić tam koło kościoła i przejść przez ten, my tak.
No tak, no, ja tam przy ulicy stawiałem, po słowackiej stronie.
Ale nie. A my polskiej, tylko mówię tam koło kościoła, nie?
Aha. No to pojedziemy tutaj jutro. Jutro możemy się tam.
Nie, no to jest blisko. Tak, ja ci później zrobię.
Na portretowym robię. Ładne zdjęcie wychodzi.
Może być.
Czekaj, czekaj, tak żeby górę złapać. Nie, no, droga jest kapitalna tutaj. Po tej czeskiej, słowackiej stronie.
No wiesz, tutaj Polska no nie da rady, nie ma szans.
Nie, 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 no bo tam rzeka jest.
Skały, nie? Skały są tak, że...
Rzeka jest nasza, a ścieżka, kurczę, Słowaków.
I.
Ale kurde, widoczki, naprawdę. No żeśmy tutaj tym...
Ale kasę robią z dwóch stron.
Tak, Dunajcem żeśmy tutaj płynęli, no to...
Ale głęboko tu.
Nie, zajebiście było.
W tamtym roku było płytko.
No. Patrz.
Zobacz tu.
I tutaj chcieliśmy to sobie zrobić rowerami i w końcu żeśmy to zrobili. Dzisiaj z Szymonem.
No to jest 5 minut zmowka i jedziemy.
No. Tak. Jutro tutaj chyba przyjedziemy z całą familiadą, nie?
<laughs> Ja rowerem uwielbiam jeździć. Tak?
Także fajnie. Fajnie się jedzie. Ścieżka przednia. No i jedziemy pomału. Chwilę postoju z Szymonem. Sami żeśmy płynęli ostatnio tędy. O. Ciapatę płynie.
Nie, to dziecko jest zaprzyjście, bo zimno.
Ciapatę. Czy nie ciapatę?
Zimno, nie, zimno.
Nie please don't break my heart? Jak to Popek śpiewa?
No to powiem, zimno jest, w wodzie to na pewno zimno będzie.
No. No. Ciekawe. No i zjeżdżamy, zaraz będziemy w Szczawnicy. Za moment. Za moment. To wiesz? Tak. Tu jest ten zakręt taki, nie? Ten pamiętasz? Zakręt śmierci tu był. <laughs> Pienap. Huta. Teraz gesty, pienap. Pieniny to są pienap, nie?
Tak.
Czerwenyklasztor. 45 minut. Wecki, lipki. No bo to jest wszystko to na nogach, nie?
A to na nogach ty.
To jest liczone na nogach.
Na nogach, <laughs> 45 rowerem to kurwa.
I szczawnica. Szczawnica na nogach, godzina 25.
A tam?
A tu? Targow. Góra jakaś, Targow.
Jakaś góra.
Ty, może podjedziemy tam wyżej.
Jest kurwa ci powiem piękna.
Po siurze żeśmy walnęli z Szymonem. Musieliśmy siura zrobić po słowackiej stronie, nie? Czy nie będziemy po polskiej lali.
Tak, jest.
Czasami trzeba się odlać po słowackiej. No i co? Jedziemy dalej.
A tu jest super, widzisz? Rzeka jest nasza.
Tak, rzeka jest nasza.
A tu jest ten.
No.
Chodź tu.
No, nie chcę kurde się oglądać do tyłu, żebym się nie zjebał, zaraz tą przepaść.
Barierek tutaj nie ma, nie?
No, tu jest takie odkryte, taka wiesz, ekspozycja rowerowa.
Ale to tak u nas by to nie przeszło, podejrzewam. Po polskiej stronie.
No, u nas nie, u nas by było zaraz kurde osłonięte, tak.
Barierki. Kurwa, ręce musiałyby być.
No.
Hardcore jest zrobione.
Da. Tutaj Słowacy trochę po taniości, nie? Ale oni nie mają tak rozbudowane jak u nas.
Tak.
Tej całej infrastruktury. Sam widziałeś, kurde, ile u nas jest tych wszystkich domków, tych takich, kurde, żarcia tego wszystkiego, a u nich po ich stronie w tych miejscach takich widzisz, to niby turystycznych, a nic nie ma. Po Szczawnicy ani śladu nie ma. A my jedziemy, jedziemy i końca nie widać.
Tylko dalej.
Szok. A ja już mam mało co wspomagania. Wszystko jadę na razie na własnych girach. Chyba tu. Tutaj skręcamy chyba. No. Oho, ho.
Wyjedziemy tam?
Czekaj, czekaj. O.
Ale tam jest pięknie, ty.
Kurde, jaki widok.
Idziemy kawałek, chodź.
Sówki fajne.
Co tam jest?
A. Tu jest chyba wejście też na tą górę Sokolnicę. Na tą tutaj właśnie.
O, tu jest ta skała, tu idealna.
Na tą widokową, wiesz? Tak, tu jest to wejście na to.
Ładnie to wygląda, nie?
Z tej strony można też zaatakować ją, no. Ciekawie. Tak, Szymon, to tam podjedziemy kawałek, nagramy. Tam jest Sokola Perć, tak zwana. No i dobra, wracamy, nie jedziemy tam dalej chyba. No.
Ale to jest tu piękne.
Tu jest ta Sokola Perć. Tu trzeba zdjęcie zrobić, Szymon. Tu trzeba foty robić.
Tam się zrobimy na zakręcie, czy tutaj?
No tutaj, tutaj, dawaj. To jest piękne. Zobacz, jak to wygląda. To jest szok. Szok. Tego nie oddaje kamera nawet. To jest nie wiem ile metrów. Ile tu może być?
Nie wiem, ale kurwa dużo. Plus.
Z 200.
Odezwał się plus tylko.
Gdzieś z 200 będzie, nie? Jest plus?
Jest. No to dobrze.
Dobra, dojechaliśmy do miejsca.
Kurwa, ale to jest piękny, kurwa, ja pierdolę, pierwszy teraz nad morzem.
Pijemy z Szymonem po piwku.
Drogą rowerową przy Dunajcem, płyniesz, to my jechaliśmy koło tego właśnie
Jesteśmy w Szczawnicy. I teraz będziemy musieli z powrotem deptać.
droga rowerowa chyba.
Walniemy po browarze i jedziemy. Elo bombelo, elo. No i co? I wyjeżdżamy z Szymonem z Czerwonego Klasztoru. Klasztor widać za nami. Spoko ściana. Co, jedziemy tędy drogą, Szymon, czy tutaj tą ścieżką mieliśmy jechać? Tam jest wjazd na ścieżkę chyba.
Nie, no tutaj. Nie, no tutaj jedziemy.
Nie?
No ty wyjeżdżasz właśnie
No to tam wjeżdżamy i jedziemy jeszcze kawałek i musimy benzyny nalać do rowerów, bo brak benzyny już zaczyna siadać.
no tam jest.
O, jesteśmy w Słowacji. Z Szymonem, tu już jest Polska. Przez ten most się przechodzi, przeprawia i jesteśmy w Polsce. Tu już mamy Polskę. Miejscowość to jest chyba Sromowce Niżne, nie?
Tak, można iść, no.
No. Tam jesteśmy tu. I tutaj sobie zaraz zrobimy fotę. Siadaj, baca. Chyba na zoomie, no.
Będzie widać?
Chyba na zoomie tak delikatnie się schylić. O,
<laughs> Jest okej, dojechaliśmy.
No, jeszcze sobie walniemy po focie, nie?
<laughs> Tak, tak jest.
Przy tej fladze to. Już zaraz zrobię tobie, dawaj telefon. O, jeszcze z Szymonkiem, że się zatrzymali, żeby dolać trochę gaziwa. W Sromowcach Niżnych. No, stukniemy się, pijemy browareczka, nie? I zaraz będziemy cieli dalej, nie? Zaraz pniemy dalej. Także swoje zrobiliśmy, nie?
Jedziemy do bólu!
Szymon, masz to, kurwa! Łapaj to!
Wujeczek wyprzedza. Wracamy ze Szczawnicy. 24 zrobione w jedną stronę. Teraz wracamy w drugą. Drugie 24. Czyli koło 50. Ale jest dobrze. Tutaj mamy znak. Wjeżdżamy teraz i jedziemy dalej. Jest dobrze. Wujeczek tu wyprzedzę wujeczka. I teraz jest na razie prosta. Za chwileczkę będziemy się wspinać w górę i będzie nieciekawie, ale my z wujkiem damy radę. 25 na blacie. Jedziemy na jakiegoś zwineczka. Jest dobrze.
Wujek Szymon z boku, jak Olaf Ludwik przypierdala. 25 na blacie. Jedziemy.
Norma musi być.
Jest pompa. Sobie elegancko, to za nami. Także możemy nagrać. No i dobra. I